Please approach S C P one seven three for testing.
Kopycio kucyki, z tej strony Jeff. Dzisiaj zapraszam Was na rysunek z Jane the Killer. Oczywiście, wiem, Jane już raz rysowałam, ale jej design się troszeczkę zestarzał i postanowiłam go odświeżyć, więc oto nowa Jane. Tak, trochę oczy jej też zmieniłam, żeby wyglądała trochę ładniej. Ze skrzydłami miałam też lekki problem. Próbowałam narysować na różne sposoby jej te skrzydełka, ale średnio mi to wychodziło. Oczy jednak zostawiłam takie, jak wcześniej były, bo dlaczego nie? W tle chciałam, żeby ona miała ogień. Normalnie pożar. A dlaczego miałam taki pomysł? Ponieważ w creepypaście o Jane jest powiedziane, że w domu Jeffa był pożar, kiedy on zabijał jej rodzinę. I uznałam, że to jest dobry motyw. Jednak później z tego zrezygnowałam, bo w creepypaście o Jeffie też był mały, lekki pożar przez, no, płonącego chłopaka. I uznałam, że to będzie trochę zbyt sadystyczne, ale no, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Odnośnie wyglądu Jane, to usunęłam z jej kopyt te buciki i rękawiczki, żeby po prostu troszkę ułatwić jej rysunek i żebym ja sama nie miała problemów z rysowaniem, bo na odpowiedniej wysokości muszą się kończyć i tak dalej. I uznałam, że to jednak nie dla mnie. Więc oto nowa Jane. Oczywiście jej oczy też troszkę uprościłam i już nie rysuję tych źrenic, tęczówek i w ogóle. Ona ma po prostu całkowicie czarne oczy, przez to, że mam maskę z właśnie no czarnymi oczami. Teraz zostało tylko ją pokolorować. Ale ja już widzę, że nie zdążę, bo filmik już prawie dobiega końca, więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wy nie zapomnijcie zostawić oceny pod tym filmem oraz podzielić się swoją opinią w komentarzach na dole. Ja się z Wami żegnam, kopycio i cześć, do następnego filmiku!